Moi najukochańsi, no muszę wam to, to nagrać. Przyjechałem na obiad, wiecie, do, do, do takiej restauracji tutaj po, za miastem. I tak pomyślałem, ponieważ tak mają przepiękny teren i to jest tak regionalnie y, zrobione, no, no, no wspaniale. Taki styl właśnie folwarku. Cały czas jeszcze tutaj, jak widać, jest w budowie, będzie, będzie dobudowywane dalej, ale zobaczcie na, na, na ten stary styl. Z tyłu tam właśnie dopiero oglądałem, jest stara bania, czyli chyba sauna, w tej chwili zamknięta. I przepiękny, no wóz nasz, wiejski. Zobaczcie, jaki to ma urok. To jest właśnie te polskie uroki, których nie widać w amerykańskich restauracjach, w amerykańskich miejscach do jedzenia. No, no takich ustronnych zakątków ciężko jest znaleźć gdzieś. Samo tylko wejście, jeszcze nie byłem w środku. Jestem już, no, <laughs> zobaczcie żurawia, zobaczcie. Tak przecież się kiedyś wodę wyciągało ze studni. Przepięknie. Przepięknie. To się nazywa folwark Nadawki. No i nie jestem, nie reklamuję ich specjalnie, nie wiem, jakie będzie dobre jedzenie, tylko mówię ten sam styl regionalny i samo już wejście, ten posmak, no jest wspaniały. Tutaj zobaczycie, o tym samochodem przyjechałem. Widzicie, jak, jak to jest przepięknie zrobione wszystko? No ten smak jest nasz. I dalej tu kontynuujemy właśnie w, tak, w taki wiejski, regionalny styl. Proszę bardzo. I pogoda dalej dopisuje. Wspaniale po prostu. Dla dzieci małe miejsce do zabaw. No i mamy też pawia, który nam się schował w tej chwili, tylko ogon został. Także właśnie tak to wygląda. Pawie, perliczki, to wszystko jest w jednym miejscu. Proszę bardzo, kozy i owce. A do tego jaki zapach. <laughs> I witają się, i witają się z nami. Proszę nacieszyć się. Proszę się nacieszyć widokiem. A, i gryzie mi palca. <laughs> Kochany. <laughs> Aj, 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 aj. Dawaj te rogi, chodź tutaj. <laughs> No chodź tu.
Takie fajne. Zobaczcie. No i czas do środka. Zobaczymy, co mają do jedzenia i jak to będzie smakowało wszystko. I proszę, czas na wejście. Także witamy w środku. I zaraz usiądzie, usiądę i zobaczymy jadłospis i jak to wygląda wszystko. Dania z piwem i do piwa. W moim wypadku będzie golonka pieczona w piwie za siedemdziesiąt dziewięć złotych i już się nie mogę doczekać, bo już mi ślinka cieknie. A ponieważ że jadę samochodem, to spróbuję bezalkoholowe piwko.
Panie Wala? Placki? Postawię, dobrze?
No, nasz uprzejmy kelner przyniósł nam duch puszczy, czyli lokalnego samogona do kwasu chlebowego. Także, no i piwo niestety będzie prawdziwe, nie będzie tego bezalkoholowego, także trzeba będzie odsiedzieć albo odchodzić w lesie. Jesteśmy gotowi na golonkę oczekiwaną. Już tak dawno nie jadłem. Chrzanik, ziemniaczki na kapustce. No nie da się, nie da się opowiedzieć, jak to może smakować, ale jestem gotowy na spróbkę. Palcem. Ciao.